Cześć, mam na imię Iwona, witam Cię na swoim kanale. Dopiero zaczynam, jestem osobą początkującą, więc bardzo będę Ci wdzięczna za każdą subskrypcję i za każdy like. Dziś opowiem Wam o kosmetykach do włosów, których używam od roku czasu naprzemiennie. Pierwszą linią jest linia z hialuronem. W zestawie jest szampon, maska, odżywka i spray nawadniający, który po prostu stoi sobie w łazience. Dlaczego ta linia jest dla mnie taka bardzo ważna? Od pierwszego zastosowania całego zestawu poczułam, że włosy są dogłębnie nawilżone, że rozczesują się palcami, co u mnie było bardzo ciężko, ponieważ ja mam włosy, bym powiedziała, takie tępe, szczota po myciu, po prostu ciężko do rozczesania. Zakochałam się w tych produktach, po prostu polecam wszystkim swoim koleżankom, wszystkim znajomym, wszystkim kobietom. Nie są to dla mnie drogie kosmetyki w porównaniu do jakości i do efektów, które właśnie przynoszą. Zawierają kwas hialuronowy. Tutaj dzisiaj czytałam na masce. Kwasy hialuronowe o dwóch wielkościach cząsteczek intensywnie nawilżają włosy, działając nie tylko na ich powierzchni, ale i w głębszych warstwach. Naturalny sok z liści aloesu przywraca włosom witalność oraz pomaga utrzymać odpowiedni poziom nawilżenia. Trehaloza, naturalny dwucukier, dodatkowo wzmacnia efekt nawilżenia, a także chroni włosy przed negatywnym działaniem czynników środowiskowych. 100% testujących produkt uznało, że maska zapewnia ekstra kurację w porównaniu ze wcześniej używanymi produktami. Dzięki niej włosy stają się pachnące, lśniące i łatwo się rozczesują. Zrobiłam taki teścik. Zaniosłam cały zestaw do zakładu fryzjerskiego i fryzjerka sobie przetestowała i opowiedziała mi właśnie o działaniu tego zestawu. Mogę śmiało polecać, aczkolwiek nie możemy rozdzielać szamponu na przykład z odżywką i z maską. O co chodzi? O to chodzi, że podczas mycia włosów, najważniejsze jest właśnie mycie skóry głowy, mycie włosów, oczyszczanie skóry głowy. Szampon z hialuronem oczyszcza nam tą skórę głowy, otwiera łuskę, gdzie ten włos właśnie robi się taki tępy. Jakbyście sobie kupiły sam szampon, nie używając żadnych odżywek i tak dalej, zapewne byście powiedziały, że nie, ten produkt po prostu jest do dupy. I ja właśnie działam w tym kierunku, że gdzieś tam zawsze dopytam się kogoś z doświadczeniem, więc tak jak powiedziała, zestaw jest sztos, aczkolwiek trzeba łączyć ten szampon, oczyszcza skórę głowy, tak jak powiedziałam, <clears throat> otwiera tą łuskę, przygotowuje do dalszego zabiegu. Później kolejnym produktem jest właśnie odżywka, którą możecie sobie stosować przy każdym myciu. Maskę Pewnie według uznania, ale no maski nie ma aż takiej konieczności używania często, więc maksymalnie 2 razy w tygodniu. No i oczywiście spray nawadniający włosy. Ja wczoraj sobie umyłam innym zestawem, <clears throat> aczkolwiek czy jednym, czy drugim, czy trzecim, moje włosy, słuchajcie, wyglądają tak. Ja ich w ogóle nie prostuję. Mogę sobie śmiało je palcami rozczesywać. Nie wiem, czy widać, słuchajcie, na filmiku, ale one są mega sprężyste. Mega sprężyste. Nie ma rozdwojonych końcówek, co się bardzo często zdarza teraz latem. Jak widzicie, ja mam włosy rozjaśniane, wołają już o koloryzację, aczkolwiek będę robiła sobie za jakieś 2-3 tygodnie, ale chyba tylko same odrosty. Zobaczę, może jakiś tam delikatny kolor sobie nałożę, ale kondycja włosów, słuchajcie, jest świetna. Szczerze Wam polecam. Kolejną linią jest linia konopna. Dlaczego jeszcze ja używam kosmetyków tych, a nie marketowych, nie sklepowych? Ja mam skórę głowy wrażliwą. Wszystkie kosmetyki z silikonami, z parabenami, z SLS-ami, bo o tym nie mówiłam, powodują u mnie świąd, swędzenie, wysypki, krosty, łupież, aż do takiego, słuchajcie, stopnia, że wcześniej po prostu ja się tak rypałam, że te krosty robiły się takie ropne, wodniste, potem jak podrapałam, to po prostu były rany, były żywe rany. Te kosmetyki, słuchajcie, nie zawierają silikonów, nie zawierają parabenów, nie zawierają SLS-ów, nic mnie po nich nie swędzi, więc dla mnie sztos. Kolejną linią jest linia konopna, odbudowująca. Tak jak powiedziałam, <clears throat> mieszam sobie, na przykład stosuję sobie jeden tydzień, jeden zestaw czy jeden szampon, a na następny, czy na przykład raz w tygodniu stosuję sobie linię konopną. Dlaczego? Ponieważ tak jak widzicie, ja mam cienkie włosy, wcześniej one tak jak mówię, po umyciu są, ja mam w ogóle z natury takie kręcone, może nie widać, bo teraz użyłam tego zestawu właśnie wczoraj tego z hialuronem, one są proste, ale z natury one mi się tak jakby podkręcają, taki push się robi. Hialuron nawilża, tego nie ma, a linia kanabisa, ta konopna, powoduje taki efekt laminacji, aczkolwiek też podnosi włosy u nasady przy cienkich włosach, nie obciążając oczywiście skóry głowy, nie obciążając cebulek. Jest też szampon, jest odżywka, maski w tej chwili nie mam, bo mam właśnie hialuron i zamówiłam sobie jeszcze z innej linii, zaraz Wam pokażę. Spray do włosów też odbudowujący z olejkiem konopnym, ułatwia rozczesywanie, eliminuje elektryzowanie się włosów, wygładza je na całej długości. Odżywka oczywiście też do każdego stosowania i olejek na końcówki. Też z linii konopnej. Nie przyniosłam, słuchajcie, sobie jeszcze jednego produktu, ale już nie będę teraz wychodzić. Jest to olejek konopny, czysty olejek konopny, którym sobie olejuję skórę głowy i bardzo Wam polecam, ponieważ zauważyłam, że przy olejowaniu skóry głowy włosy przestają po prostu mniej wypadają. A mam z tym problem, ponieważ choruję na niedoczynność tarczycy, problemy z żołądkiem i tak dalej, ale nie tutaj o chorobach. Jak dla mnie duży plus kosmetyków konopnych. Kolejną linią, którą tak naprawdę zaczynam testować, jest linia, nawet nie wiem, jak ona się, słuchajcie, nazywa, Altypes, nie wiem, może źle powiedziałam, możecie się śmiać. Szampon jest, słuchajcie, sprawdzony u mnie, ponieważ szampon kupiłam sobie kiedyś na testy. Jak widzicie, to są bardzo duże opakowania, te są 500 ml z alantoiną i mocznikiem, ponieważ i alantoina, i mocznik po prostu działają łagodząco na... Ojejku, zabrakło mi słowa. Działają łagodząco na podrażnienia skóry głowy. Dlatego szampon, tak jak powiedziałam, mam sprawdzony, ale domówiłam sobie wczoraj jeszcze, słuchajcie, z ciekawości odżywkę wygładzającą, to jest linia wygładzająca. Chroni włosy przed, wygładza, nawilża włosy oraz końcówki przed rozdwajaniem. Dzięki zastosowaniu odżywki stylizacja włosów staje się łatwiejsza. Widać, że jest, słuchajcie, mega duża, ale zapomniałam sobie zamówić do niej taki ten atomizer, ale to mam w domku, to więc sobie przełożę. I jeszcze uniwersalna maska, tak samo wygładzająca z mocznikiem i alantoiną. Także jak potestuję sobie, nagram osobny filmik i dam Wam znać. Jeżeli podobał Wam się filmik, jeżeli macie jakieś wskazówki dla mnie, będę mega wdzięczna za każde wsparcie, za każdą pomoc. No i tak jak powiedziałam, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do rozkręcenia. Będę opowiadała o produktach firmy Michi, pokazywała Wam testy, co jest takie najbardziej sztosowe, na co warto zwrócić uwagę, co polecam, co polecają klienci. Także miłego dnia Wam życzę. Buziaki.